Kiano się do tego świetnie sprawdza. Na tym komputerze nie da się praktycznie nic robić, ale nowy kosztował mnie 300 zł. Kuchnia. Co my tutaj potrzebujemy dzisiaj do kuchni? Talerzyk. Garnuszek. Tu, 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 kubeczek. Jak tam czajniczek? Będzie coś z tego dzisiaj? <clears throat> Na fulla idzie? Na fulla idzie. Kurde, trochę za mocno chyba. Teraz słuchajcie, jedziemy z tematem <clears throat> głównego dania, czyli tego wojskowego cuda na kiju. W Juracie dostępne są hulajnogi elektryczne i powiem szczerze, że mam chęć sprawdzić to. Szkoda, że nie wziąłem swojej, no ale jakby się zepsuła, a nowej nie kupiłem. Siemano, tu Marchew. Witam Was kolejnego dnia. Noc była gorąca, wstałem, wykąpałem się, spałem do 10, co prawda. Jakiś taki zmęczony byłem wczorajszym dniem. Zresztą, tak jak wczoraj mówiłem, zmęczony dosyć byłem. Dzisiaj już zrzucam filmy z kamery, bo po prostu no, dwie karty prawie pełne. Muszę to wszystko sobie pozrzucać. Kiano się do tego świetnie sprawdza. Na tym komputerze nie da się praktycznie nic robić, ale nowy kosztował mnie 300 zł, więc go nie szkoda w razie czego, a do przerzucenia sobie po prostu z karty na dysk jest w zupełności wystarczające. Przy okazji przetwornica nie cierpi, bo on ciągnie chyba jakieś 15 W czy coś, także jeśli dobrze liczę. No, także mega po prostu słaby sprzęt, ale do zrzucania różnych rzeczy się nadaje. Zjem sobie śniadanie. Dzisiaj będzie to samo co wczoraj, jakby nie mam ochoty na jakieś pulpety, które tam jeszcze mam, ani na rację wojskową żywnościową, bo jakby nie wiem, jak się mój żołądek potem zachowa, jakoś ostatnio się kiepsko czuję. <clears throat> Skorzystam sobie więc z tych gołąbków, które mi się ostatnio sprawdziły. Chociaż wiecie co? W sumie ten bigosik z kiełbasą z tej racji żywnościowej może by szurnął. Tak zrobię, dobra, nie chce mi się jeść tych gołąbków. Wiecie co, zmiana zdania. Może być zmiana zdania, nie ma przeszkody. Muszę się teraz tylko tam dostać. Tu jest jedzenie schowane, tu mieszka jedzenie. Cyk, cyk. Już, wchodzi co innego. A, jeszcze bym sobie herbatkę jakąś zrobił, ale to zaraz pomyślimy. Zieloną herbatkę bym sobie zrobił. Wczoraj miałem zrobić, nie zrobiłem. W ogóle to bardzo rzadko piję herbatę tutaj, jak jestem na kempingach. Myślałem, że codziennie będzie czajniczek grany. Muszę dobrze tą skrzynkę domknąć.
A nie jest codziennie czajniczek grany z herbatką. Powiem wam, za mało kempingu, za dużo stołowania się na mieście. No ale jakby dojdziemy i do tego. <clears throat> Podejrzewam. Dobra, niezbędnik wczoraj znalazłem, w plecaku się gdzieś schował, więc będzie mi dzisiaj potrzebny, muszę go wydostać, to jest pewne. Ale póki co to muszę sobie odnaleźć trochę tutaj <clears throat> rzeczy kuchennych. Kuchnia. Co my tutaj potrzebujemy dzisiaj do kuchni? Talerzyk. Garnuszek. Tu, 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 kubeczek. Tu, ru, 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 tu. I czajniczek. Kurde, powiem wam, mam tych parę rzeczy więcej, ale jakby... A, jeszcze to mi się przyda, bo będę to mieszał, tak? Czym ja to wczoraj mieszam? Łyżką. No właśnie, ja mam taki sprzęt. Dobra. Kuchnia schowana. No i jedziemy z tematem. Woda. Muszę nalać wodę do czajniczka. Trochę mi się upierdzielił ten czajniczek gdzieś, albo pod drzewem trochę stał. No, to by jakby wyjaśniało mi ten temat. Okej, najważniejsze był czysty w środku. Tururururu, tu. Zapasy wody. O, porozlewałem na pościel. W ogóle za dużo nalałem tej wody, no ale dobra. Nie no, za dużo nalałem, w chuj. Gdzież tyle na jeden kubek? Co ja z tym zrobię? Albo dobra, bo może za mało będzie. Nie wiem. No, nalałem sobie. Dobra, nic się z tym nie dzieje. Wyschnie. Wyschnie, nic się z tym nie dzieje. Okej. <clears throat> Ten sam gaz, kurde, drugi sezon leci. A ja mam jeszcze ze sobą chyba 5 butli, no i nie wiem po co ja to wziąłem. Także wydajna ta kuchenka jest bardzo, bym powiedział. Dobra, najważniejsze, żeby te dwie rzeczy sobie stały, bo inaczej mi się to wszystko zagrzeje i będzie niefajne. Żebym ten kubek w końcu jakoś umył sensownie, bo jest ujebany zwyczajnie. Kiepsko. No trzeba go umyć, nie ma bata. <clears throat> Nie porozlewać? Nie, nie.
Gdzieś tu miałem... No właśnie. A, fajne. Tararararanda. Tarararara. Luks. Coś mi dzwoni? Dzwoni. Areczku, drogi mój, ale ja cię przeproszę, ale niestety, no nie teraz. Zajęty, żem jest, przepraszam. No dobra. Pozdrowienia dla Areczka w ogóle. Areczek robi w tym momencie swój zajebisty wielki kamper na Sprinterze. Także może da się przejechać chociaż, czy coś, nie? Może da się przejechać tym kamperem. Zaraz jeszcze sobie ten kubek wypłuczę z tego mycia jakby. Żeby już było tak całkiem prawilnie. O, patrzcie, tu jest gaz schowany. Może nie wybuchnie. Sorry za te hałasy, ale jakby takie warunki. No, dobra. Siop, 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 siop. Sior. Dobra, świetnie. Kubeczek jest gotowy. Teraz pytanie, gdzie jest jeszcze herbata? Gdzieś ją chyba widziałem. Tam? O, proszę, jest. Kurwa, co tam się spierdoliło? Powerbank spadł, dobra. Słuchajcie, tu sobie namieszałem tego izotonika wojskowego z racji numer 5 i jest całkiem smaczny. Przeczytam jego skład, to tam same witaminy są. Czy pewnie jest trochę jakiegoś gówna, ale powiem wam, że no przy mojej diecie ostatniej to te witaminy mi nie zaszkodzą na pewno. Jak tam czajniczek? Będzie coś z tego dzisiaj? <clears throat> Na fulla idzie? Na fulla idzie, kurde, trochę za mocno chyba. Potem będzie gorący, będzie ciężko go wziąć. Już jest gorący, kurde.
Co nie chcę tej wody takiego tako zagotować za mocno, bo zielona to w 80 stopniach bardziej, więc wydaje mi się, że może już. <clears throat> Poważnie. Zielona 80 stopni, także wydaje mi się, że to może być już ten czas. Hyc, hyc, hyc. Przezorny zawsze bezpieczny. Nalewanie koło dysku nie jest dobrym pomysłem. No jo. Mhm. Dobra, może się ta herbatka mi nie spali stąd. <coughs> Okej, dobra. To byśmy mieli. <coughs> Z czajniczka resztę wody trzeba wylać i jakby go powoli chować. Wyleję ją tu za samochodem. <coughs> No niewiele się pomyliłem, jeśli chodzi o ilość wody. Dobra. Okej. Okej. <clears throat> Teraz słuchajcie, jedziemy z tematem <clears throat> głównego dania, czyli tego wojskowego cuda na kiju. Racja żywnościowa numer 6, drodzy Państwo. Jo, wygląda tragicznie, no ale jakby się tego spodziewałem. Wszystkie racje tak wyglądają. Ohaha, właśnie. Żarcie dla psa. <laughs> No ale pachnie dobrze. Dobra. To sobie na razie położymy tutaj. Potem to wyniosę. Ale na razie muszę sobie to przygotować. Palę kuchnię i jedziemy z tematem. <clears throat> Czajniczek jeszcze hot or not. Au! Pierdolony jak mnie uparzył. Ty, czajniczek. Ty masz tu wystygnąć raz, dwa. A nie kurwa mi tutaj parzyć. Nie mam gdzie go postawić. Na podłodze nie, bo tu jest syf. O, szkrabkiem bym upierdolił znowu łóżko. Trzeba to posprzątać.
No dobra. Teraz należałoby się skupić na gotowaniu. Cicho, cicho. Trochę podgrzeję, nie będę tego nie wiadomo jak grzał. Niby jest tutaj ten podgrzewacz chemiczny w zestawie, no ale wiecie, no jak mam kuchenkę, to sobie mogę na kuchence to podgrzać. No jak testowałem rację żywnościową SR5, to użyłem tego podgrzewacza. Było takie sobie, no nie było jakieś tam specjalnie super ciepłe. Może jeszcze użyję tego podgrzewacza, ale jakby na tym kempingu sobie zrobię tak. No, nie jest tego dużo, ale wydaje mi się, że będzie wystarczająco. Ciekawe, ile tych filmów już jest, no ale jakby jest tego bardzo dużo. Dobra, ja już to wyłączam, powiem wam, nie będę dalej tego grzał. No nie widzę sensu tutaj. Nie wiadomo jak wielkiego grzania. Odepnę gaz. Świetna kuchenka, powiem wam. No rewelacja. Jestem naprawdę zadowolony z tego sprzętu kuchennego. Bigos z kiełbasą. Spoko. Z racji żywnościowej wojskowej, słuchajcie. Całkiem niezła sprawa może to być. Cyk, cyk. I o. No, garneczek do mycia oczywiście, rzecz biorąc naturalnie. Na razie sobie go dziabniemy tu. Okej. No dobra, czym ja będę jadł, bo jakby jeszcze tego widelca nie znalazłem. Gdzieś to namacałem w plecaku, w którejś kieszeni wczoraj. Ale jakby nie pamiętam gdzie dokładnie. O! Popatrzcie się za pierwszym razem. <clears throat> Okay.
Pasza. <laughs> Zobacz, to ciepłe w ogóle jest. Okej. Nie jest gorąco, jest ciepłe, tak jak chciałem. No, także zjem. Ruszam w miasto, bo podobno mam do 14 dobę hotelową, to jeszcze trochę tu pozwiedzam i ruszam jakby na Hel, potem na Jastarnię. Nie, jakoś taki plan dnia mniej więcej mam. No. Siemanko. Idę na miasto Jurata. Zobaczę, jak tam w ogóle będzie, co tam się ciekawego dzieje, bo jakby wczoraj nie ogarnąłem niczego, także dzisiaj to zwiedzę. Doba hotelowa podobno do 14, więc mam trochę czasu. Ponoć jak się spóźnię, nic się nie stanie, także idę na spokojnie. Na pewno odwiedzę tego starszego pana, który robi tą biżuterię z ceramiki. Bardzo jestem ciekaw, jak to wygląda. No i wam pokażę. No i co dalej, to nie wiem. W Juracie dostępne są hulajnogi elektryczne i powiem szczerze, że mam chęć sprawdzić to. Szkoda, że nie wziąłem swojej, no ale jakby się zepsuła, a nowej nie kupiłem. Szkoda. No ciekawe, ile to kosztują te hulajnogi, jak to wygląda tam za minutę, czy jak powiem wam szczerze, że nigdy nie wynajmowałem hulajnogi, także nie wiem, jak to wygląda. No ale jakby sprawdzę, no jak będzie jakoś tam silnie drogo, to jechać. Będzie but. Słuchajcie, postanowiłem sobie wynająć taki pojazd jeżdżący zgodnie z planem. <clears throat> Jakby pierwszy raz wynajmuję coś takiego, no bo zazwyczaj jeżdżę na swojej. Przejechałem się kawałek i cóż mogę wam powiedzieć. Kugoo za 900 zł prowadzi się dużo lepiej. Przede wszystkim, no, gorszy ma hamulec, co prawda, niż ta, bo ta jakby płynniej hamuje, ale no Kugoo przy tej to zapier. A ta jakoś tak 18 na godzinę, 19, no Kugoo to można polecieć prawie 3 dychy, także no tak sobie. No ale dobra, może żeby się dzieci nie pozabijały, nie wiem. Próbowałem jechać z jedną ręką na kierownicy, żeby wam nagrać, jak jadę, ale powiem wam, że mimo tego, że kierownica się nie rusza, a w kółko się jakby rusza, bo są rączki składane, to ciężko mi to wyczuć na tyle, żeby puścić tą jedną rękę. No i nie ma tempomatu, Kugoo ma tempomat, no i to jest super sprawa, tutaj tego tempomatu.
Dzisiejszy plan został niezrealizowany. Miałem pojechać na Hel, kolejka wąskotorowa, muzeum, zresztą sami wiecie, jak to miało wyglądać. No ale wcześniej miałem zwiedzić tą Juratę, no i no jakby zwiedziłem w sumie tą hulajnogą tą Juratę w miarę. No i powiem wam, że no jakby nie ma tu nic do oglądania. Nie wiem, taka miejscowość chyba rekreacyjna, jak ktoś ma hajs. A jak nie ma, to no tak średnio czegoś tu szukać, bo nic ciekawego tutaj nie ma. No ale zadacie pytanie, dlaczego w takim razie tu jestem, skoro niczego ciekawego tutaj nie ma, no to otóż odpowiadam. Jest fajne molo. Drugie najdłuższe w Polsce, to już ja mówiłem. Darmowe, fajne, długie, fajne molo, eleganckie. Jedę na plażę, zachód słońca oczywiście już nie zdążyłem, ale chociaż przespaceruję się plażą. Pomoczę trochę nogi, przejdę się plażą, pomyślę. Mówiłem, że na zachód już nie zdążyłem, no ale nie. No szkoda, ale no postaram się jutro już zrealizować ten plan. Widzicie, jak to jest. Niby coś sobie człowiek zaplanuje, ale jutro już na bank. Kolejka wąskotorowa Hel, znaczy Hel, muzeum te helskie i te rzeczy, to robię na bank. Także się trochę wrócę. Następnie <clears throat> Jastarnia, będę szukał jakiegoś kempingu w Jastarni. No i zwiedzenie Jastarni. To już jest większe miasteczko. Tam jest też no łódki tam są, także no może ten rejs zrobię z Jastarni na Hel i z powrotem. No nie wiem, jakieś statki muszę popływać. Słuchajcie, wróciłem do obozowiska swojego <clears throat> i plan jest taki, żeby nie używać w zamkniętych pomieszczeniach, wozach bojowych podczas reakcji chemicznej uwalnia się łatwopalny wodór. Co się dzieje? <clears throat> Słuchajcie, zobaczcie, jaki wymyśliłem patent w ogóle. Mam latarkę na głowie i kamerę. Nie wiem, jaki wyjdzie z tego filmik. Pierwsza godzina, ja się bawię w jedzenie. Dobry jest ten gość. Kurde, powiem wam, jest godzina chyba koło drugiej. Jeszcze nie poszedłem spać, coś mi łazi po nodze, jakieś robale mi tu wlazły w ogóle, powiem wam.